Nie, no nie. W poślad pawiana pojawiła mi się zmarszczyka.
Cześć, ciocia. Jakoś dziwnie wyglądasz. Chyba się postarzałeś.
No nie, no ja się załamię normalnie, no. Co robić, no co robić?
Ej, przestań. Starzenie się nie jest czymś złym, przeciwnie. To naturalny proces, towarzyszący królikowi od zarania dziejów.
No łatwo ci mówić, byłeś bogaty, rozdałeś fortunę biednym, żeby być prawdziwie wolnym, ale dla mnie wolność to mój wygląd.
Mylisz wolność z próżnością. Poza tym, jeśli ci tak zależy, to mogę ci powiedzieć, że są sposoby.
Tak, wiem, stosuję już wszystkie kremy, mleczka i toniki i te inne bzdury. To...
A słyszałeś o mikrostymulacji, mezoterapii bezigłowej, chromatoterapii albo terapii próżniowej?
No nie bardzo, nie bardzo.
Stary, fortuna, której się pozbyłem ze względów ogólnofilozoficznych, powstała dzięki ciężkiej pracy moich przodków. Dziadek, hrabia Fryderyk III Łącko-Leśnicki, zainwestował w sieć salonów kosmetycznych.
Tak, i co?
A widzisz, zanim dane mi było spacerować po Florencji z Machiavellim, sikać do sedesu z ebonitu, jeść na talerzu z Miletu, kantować w Królewcu i puszczać bengale, które Marks nazywał Feuerbachami, zmuszony byłem wiedzieć wszystko o mikrodermabrazji bezigłowej, manikiurze, no i tak dalej, i tak dalej.
Poważnie?
Powiem ci jedno, twoja cera wygląda na wrażliwą. Potrzebny ci drenaż limfatyczny.
Dawaj, dawaj.
No ja nie wiem, no bo ja wyszedłem chyba trochę z wprawy.
Nie marudź, nie marudź, no. Jedziemy. Już, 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 już.
Ech.
O.
No, na pewno tego chcesz?
Jasne, poczekaj, tylko zmyję makijaż. Tak. O. <laughs> Tra-la-la-la-la-la, będę piękny, tra-la-la-la.
Nie wierć się, nie wierć.
Dobrze, dobrze. Tra-la-la-la, precz ze zmarszczkami, tra-la-la-la, precz, Precz, precz. <laughs>
Ojej. Chyba rzeczywiście wyszedłem z wprawy.
No co ty no? Co ty, co ty, co ty? No jest świetnie, uratowałeś mi życie, chłopaku.
Halo, sąsiaden, co to za hałasen?
Cześć, Herman. Ujędrnialiśmy cerę cioci.
Jak? Jak wyszło, Hermanku? Podoba ci się?
Mein Gott, ciocia, czy to ty? Odmłodniałeś o 100 lat.
<laughs> Bezdomny jesteś cudotwórcą. Następny krok to makijaż permanentny. Masz jakiegoś znajomego linergistę?
Chyba jednak ten, no. Chyba nie do końca cudo.
Racja, strasznie spomarańczowiałeś.
Co? Co no, jak? Daj mi lusterko. No nie, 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 nie. Ty, bezdomny, a masz coś na pomarańczową skórkę?
To się nazywa celulitis.